Siemano wam wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym materiale z cyklu Czym bym jeździł, gdybym jeździł. W tym materiale spojedynkują się Mercedes klasa C, nowa klasa C i Volkswagen Arteon. Oba te auta wizualnie mi się podobają. Oba auta mógłbym mieć, aczkolwiek Mercedesa wolałbym bardziej. Z Arteona podoba mi się strasznie bryła. Niekoniecznie te dodatki, które są w konfiguratorze. Arteona na pewno wezmą ludzie, którzy cenią rodzinę, komfort, wygodę. Mercedesa wezmą biznesmeni, którzy cenią wygodę, styl i prestiż. No ja bym się tutaj zaliczał do tych drugich, aczkolwiek na rodzinie mi też zależy. Siedzenia w domu ziewanie się włączyło. Znaczy, to ja, że na rodzinie mi też zależy. To tak jak powiedziałem, na rodzinie mi też zależy, aczkolwiek tego Volkswagena bym nie wziął pod uwagę, ponieważ Mercedes mi się tak spodobał 3 lata temu, ta nowa C-klasa, że Arteon nie wiem, co musiałby zrobić, żeby mi się spodobać. Może jakbym się tymi autami przejechał, a na pewno kiedyś planuję tą serię pogadankową, motoryzacyjną przerobić w taki inny cykl, tymi autami się przejechać. Więc mam nadzieję, że będzie mi dane przejechać się C-klasą i potem Arteonem albo na odwrót. I zobaczymy, który będzie lepszy. Jak na dzień dzisiejszy wybieram C-klasę. Wy napiszcie, które z tych aut wy byście woleli i dlaczego i w jakim kolorze. A ja się z wami żegnam w kolejny dzień kwarantanny. Trzymajcie się. See ya!